W dzisiejszym materiale parę fajnych paczek, powpadały karty Path to Glory, parę fajnych walkoutów także znalazło się w naszej drużynie, także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do dzisiejszego materiału, w którym zobaczcie właśnie taki mundialowy pack opening, także lecimy i widzimy się następnym razem. Siemanko. Dobra, niezbędnik Argentyna. Cóż to jest? O, walkoucik. Proszę bardzo, Pauluś Dybaluś. O, paczka Team of the Week Premium. Jest walkout? Jest walkout. Anglia, P P. Madison. Trippier i Romulo. Tych sobie zostawię. W sumie tego też, bo jak będzie trzeba I F A, to duża złota paczka piłkarzy premium. I co tutaj? Kolejne ekrany. Hiszpania. Iago Aspas osiem pięć. Jak na razie jest ok. Duża złota paczka piłkarzy premium. Siedmiu rzadkich piłkarzy. Mamy ekrany. Anglia, S P O. Mason Mount osiem cztery. Jak najbardziej Alberto Romero, Dani Olmo. Fajnie posypało. Duża złota paczka piłkarzy premium. Kolejna przed nami. No i jakieś ekrany. Chyba Savic osiem trzy albo osiem cztery, Hradecki, Christensen. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum numer dwa. I co tym razem? Mamy kartę Path to Glory. Anglia. Jack Grealish Path to Glory. Proszę Państwa, pierwsza karta z nowego eventu trafiona. Czy ona jest coś warta? Jest warta ponad dwieście tysięcy. Proszę Państwa. Wyśmienicie. Wyśmienicie. Mamy pierwszą kartę z nowego eventu. Także mega się cieszę, bo Anglicy myślę, że zajdą w miarę daleko. Paczka za sto tysięcy, osiem cztery plus gwarantowane i proszę Państwa, mamy ekrany, ale chyba nie będzie walkoutu, chociaż no jest Ilkay Gündogan osiem pięć, no. W paczce za sto tysięcy raczej człowiek oczekuje czegoś lepszego i mamy mnóstwo duplikatów, których niestety nie wykorzystamy. Kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy i co tutaj? Chyba jest walkout. Włochy, Hiszpania, znaczy Hiszpania, Włochy, Hiszpania, Boże. Yy, Ciro Immobile, więc, więc spoko, do tego Timo Werner, który niestety na Mistrzostwa Świata się nie załapał. I teraz przed nami dwie takie bardzo fajne paczki. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy i paczka za sto tysięcy, gdzie mamy y, te karty z World Cupa. Są jakieś ekrany. Co my tu mamy? Bramkarz. De Gea. I dlaczego jakby to nie pokazuje walkoutu?
Nie no, bierzemy Abrahama. Reece James, spoko. Bez historii. No i daję Upamecano. Paczka za sto tysięcy, gdzie mamy do wyboru ośmiu piłkarzy z Mistrzostw Świata. Czy coś trafimy? Zobaczymy. Mamy ekrany w każdym razie. S P. Barcelona, jest to Pedri, czyli osiem pięć. Całkiem przyzwoicie. Do tego Pellegrini, Pique, Fernando i mamy do wyboru ośmiu piłkarzy. Jose Fonte. Do tego dokładamy Serginho Dest, Amerykanin, bardzo fajna karta. Ruben Dias, osiemdziesiąt osiem, piękna sprawa. Mamy walkoucik, można by powiedzieć. E, tutaj Timber, witamy w zespole. Fabian Schär, jak najbardziej. Lo Celso czy Horta? Wybiorę Hortę, bo mam nadzieję, że Argentyna z nami przegra i daleko nie zajdzie. Alphonse Areola, Francuz, jak najbardziej tutaj mile widziany. No i Lang, spoko. Kurczę, tylko chciałem jakiegoś Polaka w zespole, a chyba nie będzie mi to dane. Wiecie co? Mam wywalone na te karty. Biorę Polskę. Dajcie mi sześciu Polaków i ja będę szczęśliwy. S O Jan Bednarek. Super. Mi to wystarcza. Jedziemy. Drągowski, Bednarek, Piątek, Grabara, Majecki. Trzech piłkarzy osiemdziesiąt plus z Mistrzostw Świata. Holandia. Delight osiem pięć. Porzo. Coates Lo Celso. Niech sypie ich jak najwięcej. Niech ich sypie jak najwięcej. I co tu mamy? Niezbędnik Hiszpanii. Zobaczymy, co się uda trafić. Jordi Alba, Pedri, Sergio Ramos. Niezbędnik Kostaryka. Jest walkout, no bo Keylor Navas, proszę Państwa, pierwszy walkoucik mundialowy. Kolejny walkout, niemiecki tym razem i mamy Ter Stegena. Bardzo fajnie, mundialowy pack opening, jeszcze Rudiger. Proszę Państwa, będziemy sobie mogli potestować Antonio Rudigera. Niezbędnik Belgia i tu w Belgii można trafić naprawdę dobre karty i jest walkout.
Lukaku? Romelu Lukaku osiemdziesiąt sześć. Kto jeszcze w tej paczce? Mertens, Alderweireld i reszta to tak bez historii. Kanada, Maroko. Paczka z Brazylii. Tutaj także mogą być walkouty. I jest walkout. Dajcie Neymara, proszę. Thiago Silva osiem sześć. No kolejny walkout, także jakby ja jestem jak najbardziej na tak. Rafinha, Rodrigo, Richarlison, także... Także spoko. Naprawdę, naprawdę spoko. Spoko. Czemu by nie? Niezbędnik Chorwacji. W Chorwacji też są karty dobre i mamy walkout, czyli to będzie Luka Modric. Karta legendy można by powiedzieć, no bo jednak Luka Modric to jest istna legenda swojego kraju. A więc Luka Modric, kolejny walkout. Bardzo pięknie. Paczka z trzema piłkarzami Mistrzostw Świata osiemdziesiąt plus. I mamy walkout. Wojtek Szczęsny. Przyda się. Oj, przyda się do naszej reprezentacji. Pięknie. Jeszcze mam Maroko i Nico Schlotterbeck. Niezbędnik reprezentacji Polski. I czy będzie walkout? Jest walkout, więc albo lewy, albo Szczęsny. Robert Lewandowski. Tak jest. Piękna sprawa. Trafiamy Roberta. I kto jeszcze? Kto jeszcze? Szymański, Kamiński. Naprawdę dostał dobry upgrade. Kozłowski, jaki w ogóle ten. Jest to Mendy. Czyli najgorszy z trzech walkoutów, bo jeszcze mógł być Koulibaly, mógł być Sadio Mane. Jaka pozycja? Bramkarz. Jest Mike Maignan, czyli na pewno nie będziemy mieli Kante, nie będziemy mieli na pewno Benzemy i Mbappe. No ale jest Tchouaméni, Konate, Fofana i Rabiot.